Jeszcze raz dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie. No na pewno podchodzimy z dużymi nadziejami do tego jutrzejszego spotkania. No nie ukrywam, że bardzo zależy nam na zwycięstwie w tym meczu. Zdajemy sobie sprawę, że tylko zwycięstwo zadowoli kibiców i wszystkich ludzi związanych z naszą piłką i zdajemy sobie z tego sprawę i zrobimy wszystko, aby tak się stało. Po meczu w Podgoricy no nie wypada tego meczu nie wygrać, ale trochę jak gdyby tonujemy te nastroje mówiące o liczbie strzelonych bramek, no bo też Mołdawianie pokazali w kilku spotkaniach, że potrafią się bronić. My musimy znaleźć klucz do tego, aby tą obronę rozmontować, aby strzelić tą pierwszą bramkę i każde zwycięstwo na pewno w tym meczu nas zadowoli.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Na sali mamy mikrofony, także prosimy o używanie ich. Jakieś pytania? Proszę. Proszę.
Michał Wyrwa, Tygodnik Kibica. Panie trenerze, którym napastnikiem w pana hierarchii jest Artur Sobiech? Bo ciężko doszukać się logiki w tych powołaniach. Z Estonią chłopak wychodzi w pierwszym składzie, potem dobrze zaczyna sezon w Bundeslidze, nie dostaje powołania na Czarnogórę, teraz jest dowołany. To wygląda tak, jakby zrobił pan ukłon w stronę Stefana Majewskiego.
Niech pan sobie ustali swój ranking, ja nie muszę takiego rankingu robić, ani panu tłumaczyć, jak ten ranking wygląda. Ja powołałem zawodnika, gdyż bardzo dobrze spisywał się w Bundeslidze. Drużyna straciła de facto szansę na awans do Młodzieżowych Mistrzostw Europy, więc na pewno Artur zasługiwał na to powołanie i to tylko świadczy o tym, że jesteśmy otwarci na to, co dzieje się w piłce, co dzieje się w klubach, jak zawodnicy, jaką prezentują formę, bo najprościej jest kogoś odstawić czy nie powołać i nie reagować na pewne zmiany.
Dziękuję, proszę serdecznie.
Sergiusz Challenge Sport. Panie trenerze, ja zapytam mniej ofensywnie, biorąc pod uwagę, że treningi, które tutaj na razie piłkarze we Wrocławiu mieli, no luźniejsze, ten wiadomo, pomeczowy, relaksacyjny niemalże, wczoraj też nie aż tak ciężki. Proszę powiedzieć szczerze, na jakiej podstawie będzie pan wybierał jedenastkę wyjściową na Mołdawię? Czy na podstawie meczu, tego co pan widział w meczu, no wtedy chyba rzeczywiście najwięcej widać, czy treningi też coś panu podpowiedzą, jeżeli chodzi o poszczególne nazwiska?
No na pewno mecz jest bardzo istotny do doboru składu, ale no też patrzymy na to, jaki czeka nas mecz, z jakim przeciwnikiem i to też będzie miało znaczenie, gdyż no trudno dokonać selekcji w trakcie, tak jak pan powiedział, Dwóch, może trzech dni, gdzie no, trudno stosować wielkie obciążenia, gdyż wiemy, no, jesteśmy po meczu i przed kolejnym meczem. Na pewno też będą decydowały charakterystyki zawodników, więc z tymi kryteriami będę się kierował.
Dziękuję, proszę.
Andrzej Lewandowski, Sport i Fakt. Panie trenerze, powiedział Pan o przeciwniku. Przeciwnik Mołdawia na pewno jest mimo wszystko troszkę gorszy od Czarnogóry. Czy w takim razie, bo takie są głosy, można się spodziewać, że wyjdziemy na niego dwoma napastnikami?
No nie wykluczam takiej możliwości.
Dziękuję. Proszę, Michał.
Michał Koźliczek, Rzeczpospolita. Trochę to samo chciałem zapytać, ale powiedział pan, że będzie pan patrzył na charakterystykę. To czy to znaczy, że taki zawodnik jak Marek Saganowski, który no, z takimi przeciwnikami sprawdza się doskonale na szpicy, to jest pomysł z wycofaniem Lewandowskiego za jego plecy i z Markiem Saganowskim na środku ataku?
Nie chciałbym tu składać jakiejkolwiek deklaracji, bo to jeszcze jest 24 godziny do meczu, jeszcze mamy dzisiejszy trening. Jest to jedna z możliwości, tak jak powiedziałem, jest również Artur Sobiech, jest też Arek Piech, więc jeżeli zdecydujemy się na takie ustawienie, no to z grona tych, powiedzmy, zawodników będziemy szukali zawodnika do Artura. Też nie możemy zwariować i jak gdyby poprzestawiać wszystkiego tak, no bo też muszą być fazy, gdzie my będziemy musieli bronić. Anglicy wygrywając 5-0 też były momenty, że byli cofnięci i przechodzili do działań defensywnych i to też musi być zespół, który potrafi jak gdyby rozwiązywać problemy w tą drugą stronę, a nie tylko do przodu.
Dziękuję, proszę.
Michał Pol, Sport.pl. Panie trenerze, chciałem zapytać o siedzącego po pana prawej stronie Kamila Glika. Czy to przypadek, że on tu się z panem znalazł? Czy jest pan zadowolony z jego gry z Czarnogórą i czy po prostu to jest dłuższa...
Ja wyczarowałem Glika. Nie, żarty. Padła propozycja ze strony Tomasza, który jak gdyby koordynuje te wszystkie działania. Padła propozycja Kamila i uznaliśmy, że to jest bardzo dobra kandydatura na dzisiejszą konferencję.
Ale jak ocenia pan jego grę z Czarnogórą i czy to może być zmiana, przebudowa linii defensywy na dłużej w porównaniu z tą Mołdawią?
Kamil usłyszał, jaka jest moja ocena na odprawie pomeczowej. Mogę tylko ogólnie powiedzieć, był to poprawny występ, ale oczywiście nie ustrzegł się błędów, jak wielu zawodników grających w Czarnogórze.
Dziękuję, panie Jacku, proszę.
Jacek Kurowski, Telewizja Polska. Panie trenerze, mam dwa pytania, jeśli można. Pierwsze dotyczy spotkania z Czarnogórą i w połączeniu oczywiście do meczu z Mołdawią. Co chciałby Pan zobaczyć w swojej drużynie w meczu z Mołdawią, a czego absolutnie nie? Czego chciałby Pan uniknąć w tym spotkaniu jutrzejszym z Mołdawią właśnie?
No na pewno chciałbym zobaczyć drużynę tak zaangażowaną jak w tym meczu z Czarnogórą, bo to jest w dzisiejszej piłce fundament do dalszych działań, do dalszych poczynań. Myślę, że zawodnicy zdają sobie z tego sprawę i Nie mamy chyba zamiaru jak gdyby docierać do tych pokładów, żeby ich jeszcze bardziej motywować, bo sami przekonali się, że grając bardzo ambitnie, bardzo tak zaangażowanie, no można dużo zrobić w tej piłce z każdym przeciwnikiem. Natomiast czego bym nie chciał? Nie chciałbym, żebyśmy popełnili jakiś głupi błąd, który mógłby spowodować utratę bramki, bo zdajemy sobie sprawę, że taka sytuacja no, mogła bardzo by skomplikować ten mecz.
Drugie pytanie, jeśli można, skoro mam już taką okazję. Chciałem zapytać, jak pan ocenia tą atmosferę wokół tego meczu? 30 tysięcy niespełna ciągle w kasach. Nie będzie pewnie pełnego stadionu, plus niewielka widownia tego pierwszego meczu. Sami piłkarze mówią o tym, że w pewnym sensie są sami, są osamotnieni, mają tego pełną świadomość i wiedzą, że wiele zależy również od wyniku tego meczu.
Pan powiedział, że 30 tysięcy zostało jeszcze, tak?
Zostało w kasach jeszcze. Tak. 15 tysięcy sprzedanych, to jest informacja z godziny 17.
No jest jeszcze jeden dzień, ja liczę, że jednak ta frekwencja będzie większa. No cóż, no my robimy wszystko z naszej strony, żeby ludzi zachęcić do przyjścia na nasze mecze. Myślę, że taki mecz, jaki był w Podgoricy, no był dobrą reklamą tej reprezentacji, był dobrą reklamą piłki, no bo można powiedzieć, że działo się tyle, co czasami nie zdarza się w kilku spotkaniach. Praktycznie było wszystko. I jeżeli, tak jak powiedziałem, potwierdzimy tą naszą niezłą dyspozycję w meczu z Mołdawią, to myślę, że znowu przekonamy jeszcze większą grupę sympatyków czy kibiców, że warto kibicować, warto być z reprezentacją Polski, bo nie zawsze tylko się wygrywa.
Dziękuję bardzo, proszę.
Po Czarnogórze rozpoczęła się taka medialna nagonka na Ludowika Obraniaka. Padają nawet głosy, że on już nie powinien grać w tej kadrze. Jak pan widzi przyszłość tego zawodnika?
No, rozmawiamy w tej chwili o meczu z Mołdawią, jeszcze trochę wracamy do Czarnogóry. Jest to taki delikatny temat i trudno to rozstrzygnąć dzisiaj, kiedy jesteśmy skupieni na tym, co przed nami, bo to jest dla nas najważniejsze. Na pewno jest to jakiś temat do analizy, zastanowienia się, gdyż no nie można być zadowolonym z tego, co się wydarzyło, bo dzisiaj nie mamy pewności, gdybyśmy grali w przewadze, czy ten mecz nie udałoby nam się wygrać.
Dziękuję, proszę.
Ja też mam pytanie dotyczące tego, co się mówi, bo przeczytałem dzisiaj artykuł o tym, że bardzo słucha pan swoich piłkarzy. Chciałem się zapytać, kto rządzi tą drużyną, jaka jest rola kapitana, jaka jest rola tych najlepszych zawodników w drużynie.
Świetne pytanie. Naprawdę. Ja nie będę tu składał deklaracji ani tłumaczył, kto rządzi, jak rządzi. No jeżeli 99% opinii jest zbieżnych, jeżeli 99% opinii jest, powiedzmy, takich wspierających i widzących jedno i to samo, jedna czy dwie osoby próbują jak gdyby znaleźć problem, no to ta osoba czy ten kolega po fachu ma problem. Ja takiego problemu nie mam. My jesteśmy jedną drużyną i tu ja nie będę deklarował, że to ten czy ten. To jest drużyna, to jest reprezentacja Polski. Ja jestem trenerem tej reprezentacji i ja podejmuję suwerenne decyzje. Jeżeli ktoś z jakiegoś gestu zawodnika potrafi napisać pół strony, no to ma dobrą wyobraźnię w tym momencie.
Dziękuję. Proszę.
A ja pytam wprost o Adriana Mierzejewskiego. Czy pana zdaniem po tym, co pokazał w Czarnogórze, zasługuje na podstawowy skład?
No, myślę, że wiele wskazuje na to, że ma szansę wystąpić od pierwszej minuty.
Jeszcze raz, panie trenerze, tutaj piłkarze mówią, że czują się, że są jedną drużyną, że każdy ma szansę na grę. To się troszkę zawsze będziemy porównywać z poprzednikiem, gdzie było 15 zawodników, którzy byli gotowi do gry, a reszta wiedziała, że pełni rolę rezerwowego. Jeśli chodzi o mecz z Mołdawią, czy możemy się spodziewać jakiejś niespodzianki, na przykład Grzegorza Krychowiaka, który te noty we Francji ma świetne. No, nie bał się pan postawić na Borysiuka w meczu z Czarnogórą? Czy to taki nowy zwyczaj w kadrze, że grają najlepsi w danym momencie, a nie ktoś z przyzwyczajenia?
Powiem wprost, no, biorę też pod uwagę Grzegorza do występu od pierwszej minuty, natomiast nie wiem, czy podejmę taką decyzję. To czasami ta decyzja jest podejmowana dosłownie na kilka godzin przed, bo to analizujemy jeszcze mecze zawodnika w klubie, przyglądamy się. I ja mogę powiedzieć tylko tyle, że szkoda, że tego czasu jest tak mało, bo moglibyśmy przygotować, mam nadzieję, większą liczbę zawodników gotowych do tego, żeby pukać do tej pierwszej jedenastki, że tak powiem. Czy tak będzie, nie wiem. Może nie zadebiutuje, ale ma szansę, żeby się pokazać, myślę, w tym jutrzejszym meczu. Nie chcę składać żadnych deklaracji.
Dziękuję.